Siemanko, dzisiaj niedziela, ale mimo wszystko muszę coś zrobić, dlatego że później nie będę miał na to czasu. Jeszcze niedawno narzekałem, że na poddaszu jest mega chłodno, dzisiaj już jest mega gorąco, pogoda się zmienia, słońce wyszło, no to i też przez to okno nagrzewa bardzo mocno tutaj tą górę. Trzeba zacząć coś myśleć o wietrzeniu. Mam tutaj jeszcze możliwość otwarcia tak jakby drzwi na część strychową, gdzie jest chłodniej, więc wtedy no, wymiana powietrza powinna być całkiem, całkiem. Jeśli chodzi o moje selery, wzeszły słabo, tylko po jednej stronie doniczki. Głównie to jest spowodowane no, słabym moim podlewaniem. Nie miałem za bardzo czasu, żeby tu codziennie przychodzić i zraszać to nawet raz, a co dopiero kilka razy. Dlatego no, tam gdzie wilgoć, tam zeszły. Zostawiam drugą doniczkę, bo tam jeszcze cały czas schodzą, więc będzie tego więcej. Zresztą ja i tak potrzebuję raptem 10 selerów. W zeszłym roku już sprawdzałem, czy jest różnica, jeśli pikujemy pod same liście, czy płycej. Nie ma to znaczenia dla selera. Spokojnie można pikować jak nam wygodniej, dlatego też wsadzałem je tak, aby było mi wygodnie, a nie żeby mi się je wsadzać jak najgłębiej, w sensie jak najwyżej tych liści. Wyszło 12 sztuk, ja potrzebuję dosłownie 10 do ogródka, więc nie ma problemu i tak już są dwa w zapasie, a jeszcze będą oczywiście wschodzić w drugiej doniczce, to wtedy się to uzupełni w razie czego. Biorę się za wysiew kolejnych warzyw. Martwiły mnie moje ostre papryki, bo fatalnie wyglądają, zwłaszcza te pierwsze, które były posadzone jako pierwsze, więc przesadziłem je do większych doniczek i to była trafna decyzja. Tam był sam korzeń, od spodu lekko nadgniły, bo przez to, że doszły do samego dołu tymi korzeniami, to stały delikatnie w wodzie. No, przesadziłem, jeśli chodzi o wielkość tych pojemników, myślałem, że na dłużej starczą. No cóż, teraz dostaną świeży powiew, wylądowały pod oknem, mam nadzieję, że lada moment nadgonią pozostałe. Pierwsze siewy poszła dzisiaj oberżyna, czyli bakłażan, takiego oto arbuzika, dwie doniczki, drugie dwie kacho, kalarepa gigant, akurat to nie jest opakowanie od niej, i scarlet, jarmuż. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przyznam, że z tych warzyw to tak naprawdę martwi mnie jedynie kalarepa, bo no, jednak kapustna u mnie na ogrodzie dalej słabo, to nie jest, nie osiągam takiego poziomu, jakbym chciał. Zawsze gdzieś tam albo przesuszę, albo popełnię jakiś inny błąd, który powoduje, że ona nie chce tak ładnie rosnąć, jakbym sobie tego życzył. No trudno, zobaczymy. Może w tym roku się wreszcie uda. Grządki są przygotowane, nawodnienie to, tamto, siamto i powinno to jakoś pójść. Chociaż nie oczekuję jakichś ogromnych okazów, ale miło by było zebrać chociaż 300-gramowe okazy, tak? Jeszcze kilka słów z Growboxu. Por, bardzo ładnie, fajnie tutaj, widzę, że mu dobrze. Alicia, 9 sztuk zeszło, może to nie jest szał, ale dobrze, że coś jest. Globo jak co roku fatalnie. Nie wiem, ja tej cebuli chyba nigdy nie wyhoduję. Jeśli chodzi o Jejku, werbeną cytrynową. Zgoliłem ją znowu, bo była ogromna. I już widzę, że listki się pojawiły, już zaraz będzie rosła. Ona fantastycznie szybko odbija mi tutaj. Dużo lepiej mi wychodzi jej uprawa tu w domu niż na ogrodzie. Nie wiem dlaczego, ale tak właśnie jest, że w domu rośnie fantastycznie, na ogrodzie średnio. Ta żarówka w tej chwili nie świeci, tylko po prostu odbija światło. No i coś, czego się zupełnie nie spodziewałem, coś, co jest dla mnie dużym zaskoczeniem. Kwiaty na pepino. Proszę bardzo. Zakwitło tu. Tu się pojawiają. No chyba je stąd wyciągnę. Dam nową dużą donicę i postawię tutaj gdzieś pod oknem, żeby miało więcej słońca. Bo tam w kącie to przecież i tak <laughs> niewiele ma. Ale rośnie, tak? Rośnie, więc no, jestem zaskoczony, że ono tam tak, że jest po prostu tam tak dobrze, że aż zachciało zakwitnąć, tak? Prawie metr, 95 cm od dna, powiedzmy, doniczki do najwyższego czubka imbiru. Myślę, że już spokojnie powinienem jednak rozbroić tę doniczkę, poodrywać te sadzonki, które pójdą osobno. No i przyniosę taką dużą donicę, tam mam już przygotowaną, napełnię ją ziemią, przytaszczę ją tutaj, zrobię jakąś podstawkę i postawię sobie ten imbir obok, tutaj za growboxem, niech się rozrasta. No i dobra, to by było na razie na tyle. Pomidorki powstawały, wygląda to na razie dobrze. Te etykiety sobie tutaj leżą, ale to dlatego, że cały czas wkładam takie pionowe. Ja sobie tutaj jeszcze dzisiaj troszeczkę podziałam, a z Wami się żegnam i życzę miłego dnia. Aha, i zawiązały się pierwsze truskawki. Tam widać je. Tylko nie wiem, czy nie uschną, bo przesuszyłem, ale to jest moja wina. I tutaj można zauważyć, że kurkuma, która była położona na wierzchu, zaczęła puszczać i rosnąć, natomiast te, które są pod spodem, fatalnie zgniły chyba. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o uprawę kurkumy pod ziemią i nad ziemią. A jak wiemy, warunki mają identyczne, tylko różnica w tym, że jedne są przysypane na równi, bo nie są pod ziemią, tylko tak na równi, a drugie leżą na wierzchu. Tam też obok leży imbir, który delikatnie jakby chciał startować, ale dużo słabiej niż ten, który jest przysypany. Cześć i na razie.